Kolejny przystanek, żeby kupić jakieś picie. Tutaj mają ciekawe te herbaty. Jakie Red Bulle za cztery złote. Ogólnie tu bardzo popularne jest wszystko z dodatkiem miodu. Zobaczcie, tu też mam coś z miodem. Nie wiem, spróbujemy, zobaczymy, co to jest. Nie ogarniam za bardzo, ale chyba jakiś energetyk. Powstało koło Red Bulla tutaj. No to wbijamy tutaj do świątyni. Oczywiście buty trzeba zdjąć. No i tak to wygląda. No to jest duże. Pierwszy raz widzę, żeby w świątyni był tego typu bazar, że można sobie kupić jakieś gifty. Ogólnie te ołtarze to też tutaj na grubo są robione. Bardzo fajne są te świątynie, więc warto przyjść, zobaczyć i poczuć ten klimat. Tutaj jest, żeby nie dotykać. Chyba będzie deszczyk.